Dzień dobry moi drodzy. Sobota dwudziesty siódmy albo ósmy już listopada. Witam Was Ernest, cześć. I śpiące dziewczynki Lenka i Safi. Co tam się dzieje? O tam. I tu, na dole. Wiecie co? Skończyło mi się dzisiaj w nocy paliwo do ogrzewania pod-, podłogowego. No. Wiadomo jakiego. No i noc, wiecie, jakoś tam, tak jak widzicie, założyłem bluzę i dałem radę, i skarpetki. Dałem radę, było dziesięć stopni, podczas gdy na zewnątrz było plus jeden. Czyli jakoś tam ta izolacja dała radę. Natomiast no to rano, rano postanowiłem zrobić sobie herbatkę i wykorzystać od razu to, że gaz jest włączony. I dogrzewam się w ramach testów. E, jak wzrośnie wilgotność, jak wzrośnie temperatura. I już Wam mówię. No wilgotność, tak jak można było się spodziewać, wiadomo, gaz, spalanie, wilgoć wzrosła dosyć znacząco. Słuchajcie, no to pracuje dwo-, dokładnie dwadzieścia minut w tej chwili i z sześćdziesięciu ośmiu wilgotność wzrosła do osiemdziesięciu procent, to ten dolny wskaźnik. Temperatura z dziesięciu do piętnastu w dwadzieścia minut. Zaraz ja to gaszę, bo to tylko tak dla testów. Natomiast w pomieszczeniu, gdzie to się grzeje, czyli w kuchni, wilgotność o dziwo spadła z osiemdziesięciu trzech do siedemdziesięciu siedmiu. Temperatura podobnie zresztą jak w sypialni wzrosła i to znacząco. W sypialni wzrosła o pięć stopni, natomiast tutaj o sześć. Słuchajcie, no żadnego zagrożenia tu nie ma, bowiem mamy tu jeden czujnik i drugi jest za telewizorem. Tamten za telewizorem ma taki wyświetlacz, który pokazuje na przykład wartości zanieczyszczenia powietrza. I on jest bardzo, bardzo czuły, bo nawet jak ładuję akumulatory, to mi się wzbudza w końcowej fazie oczywiście, kiedy wiecie, następuje wrzenie. O, tak wygląda moje dogrzewanie. Ja i od razu też grzeję sobie wodę w bojlerze. Za chwilę to wszystko wyłączę. Woda będzie taka, że można będzie naczynia pozmywać. A ja sobie spokojnie wypiję herbatkę, coś obejrzę. Wskazania na tym komputerku tutaj za telewizorem wykazują na razie zero, totalne zero, więc no czysto, czysto się spala nam ten gaz. To co, do później, do kolejnych wpadek. Aha, yy, chciałem sobie zamontować taką pompkę, wiecie, dwukierunkową między tym zbiornikiem z przodu yy, dużym, którym mam yy, zasilanie silnika, i tym mniejszym trzydziesto Dwulitrowym, tam chyba trzydzieści dwa litry tylko wchodzi, miało wchodzić trzydzieści pięć, wchodzi trzydzieści dwa. W tej chwili jest tam z cztery litry paliwa, niestety pewnie samochód jest tak, wiecie, zaparkowany, że no nie zasysa tego paliwa. Przejdę może troszeczkę, bo tutaj się oddychać nie da, tak się gorąco robi pod sufitem. Podejrzewam, że tej temperatura... O Jezus, temperatura jest z trzydzieści pięć stopni, już tylko te czujki, wiecie, z takim opóźnieniem działają. Chciałem sobie zamontować, wiecie, pompkę dwukierunkową, taką, żebym mógł sobie z tego głównego zbiornika dotankować do tego mniejszego i odwrotnie też, że czasem po prostu jak mi z zimy zostanie, z wiosny zostanie tego paliwa w tamtym zbiorniku, to po prostu żeby go nie wozić, to żeby móc przepompować do, do tamtego zbiorniczka głównego. Ewentualnie też traktować ten e, zbiornik jako taką, wiecie, rezerwę, zawsze mieć tam dziesięć piętnaście litrów i na wypadek, że tak powiem, wpadki dotankować zawsze te dziesięć litrów, to jest, wiecie, sto kilometrów, nawet w moim przypadku lekko ponad. E, niestety takiej pompki dwukierunkowej nie znalazłem. Mam jednokierunkową, ale jeszcze się za montaż nie wziąłem, czasu nie było, zabrakło. Natomiast jeśli wy znalibyście taką pompkę dwukierunkową do paliw, dajcie znać proszę, będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny. A tymczasem herbatka, pewnie YouTube i może ja w końcu się wezmę za swojego, za naszego. Nie chce mi się, totalnie nie czuję jak gdyby mm, inaczej. Chce mi się, podoba mi się to, natomiast boję się, że wyjdzie to marnie i będę się wstydził, ale że tak powiem, nie od razu Kraków zbudowano, czy jak się to tam mówi. Trzymajcie się. Strzała. Mała przerwa na serwis. E, napełniam właśnie wodę. E, linka, pineskę w zasadzie zostawię wam w opisie pod filmem. Może też przypnę komentarz na górze jeszcze, żeby było lepiej widać. Na stacji paliw Oktan, Półwysep Helski, bardzo miła obsługa, no po prostu pożyczyć sobie tylko takich pracowników w waszych firmach. Ja akurat sam sobie, że tak powiem, jestem szefem i pracownikiem, ale wam życzę takich pracowników. A tak to wygląda, mamy już pół zbiornika, powoli się napełnia, a ja sobie w międzyczasie zrobię kawkę.
Nie wiem, czy to widać, ale woda już praktycznie na fulla. Około, nie wiem, dwieście litrów chyba tankowałem, tak mi się wydaje. Także łyczek tylko kawy, resztę skończę potem i idę tam pilnować i zbierać. Zbierać węża. Dobra, chodźcie, zobaczycie, jak to wygląda. Wąż mam taki elastyczny, piętnastometrowy. Oczywiście z zabezpieczeniem, że jak się woda przeleje, to nie do środka, tylko wyrzuca tutaj na zewnątrz. A to stacja i kranik, o którym wam wspominałem. Bardzo wszystko fajnie. O, i mamy już pełno. Dobra, węża włożę pod prysznic, żeby sobie przesechł, zanim pójdzie na swoje miejsce. Kurczę, fajnie, bo ta końcówka pasuje jak na razie do wszystkich kranów, które spotkałem na swojej drodze. Dużo ich nie było, ale do tych, co spotkałem, to pasowało. Wyleję tylko wodę z tego węża. Nie wiem, on się miał rozciągać na piętnaście metrów, ale jakoś tego nie widać. Niech się suszy. Tak jak widać, wody opór, pod korek. Odpalę jeszcze może ogrzewanie, bo żeśmy zatankowali. Chyba dwadzieścia siedem litrów weszło. A tu Leniuszek sobie, o proszę, urządził spanko. Super piesek. No super. No dobra, ja jadę paczkę odebrać. Kupiłem sobie wycieraczki, bo nie wiem, w jakich warunkach będziemy wracali. Wiecie, o co chodzi, żeby nam szyb nie mazało. No i tyle. Kupiłem też sobie klocki hamulcowe, bo świeci mi się kontrolka w samochodzie, że się skończyły, ale według mojej wiedzy to nie to. Coś, pewnie jakiś kabelek od czujnika się oderwał. Eee, I tak jakby go czasem dotykał, czasem nie dotykał, bo na zakrętach e, gaśnie tam. Możliwe, że jest to jeszcze też kwestia płynu hamulcowego. Będę musiał to sprawdzić, może jest go po prostu delikatnie poniżej minimum, a to by świadczyło, że klocki faktycznie się kończą. I jeszcze zerknę też w moje zapiski, bo prowadzę taką książkę serwisową. Zobaczę, kiedy ostatnio były klocki zmieniane. Wtedy będzie mm, jak gdyby pewność, Czy jest szansa, że one się skończyły, czy nie, czy pewność, wiecie, zawsze może coś się tam zapiec. Klocki nie odbiją, będą szorowały o tą tarczę, aż się zedrą i faktycznie może taka sytuacja była, natomiast przy hamowaniu nie ma żadnych objawów, nic nie szoruje, felgi są zimne, więc no raczej tam nic nie trze. No, dam wam znać, co z tym się tam porobiło. Ach, tak jak wam mówiłem, zbiorniczek ogrzewania zapełniony, a nam zostało, proszę bardzo, pięćdziesiąt złotych. Tankowanie sto siedemdziesiąt złotych, jeden grosz, dwadzieścia osiem przecinek jeden litra, sześć zero pięć za litr. Znaczy pięćdziesiąt złotych plus jeszcze jakieś tam drobne, może z sześćdziesiąt pięć złotych będzie, zaraz zobaczymy, no. pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, no powiedzmy, że siedemdziesiąt pięć złotych to jeszcze tragedii, słuchajcie, nie ma. siedemdziesiąt pięć złotych na cztery i pół tygodnia. Damy radę, mamy spore zapasy, yy, ta kasa zostaje po prostu na takie wydatki typu, nie wiem, pieczywo, yy, gaz może nam się skończy w butli, to też będzie trzeba zatankować, aczkolwiek jak będę czuł brak pieniądza, to nie będę tankował, tylko przeleję sobie z tego drugiego zbiornika. Ci, którzy, że tak powiem, oglądają mnie na stałe, wiedzą, że mam taką opcję. To co, kawusia i w drogę. Mm. Najlepsza kawa. Najlepsza kawa pod słońcem.